Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo Was serdecznie witam. Piątek, ostatni piątek już kwietnia, jak ten czas szybko leci. Nie marnujmy ani chwili. Chcemy żyć dla Boga, chcemy żyć razem z Chrystusem, wszystko przeżywać razem z Nim. Dzisiaj kontynuuje Ewangelia temat przyjmowania Komunii Świętej. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim, mówi Pan Jezus. Spożywanie ciała i krwi Pana Jezusa było od początku bardzo krytykowane. Kanibalizm, chrześcijanie jedzą swojego Boga, chrześcijanie jedzą siebie nawzajem, jedzą ciało ludzkie. To były teksty, które miały pokazać, że to jest wiara bez sensu. Dzisiaj mamy to już uporządkowane, ale też jest trudność z przyjmowaniem, żeby się karmić Bogiem, żeby mieć kondycję serca, że ja chcę Jezusa, chcę Jezusa w sobie. Chcę, żeby pokarm, który przyjmuję, jak się karmi Jezusem, wypełnił wszystkie moje komórki, żeby był siłą wewnętrzną, duchową dla wszystkiego, co robię, żeby był ogarniający mnie. To jest wołanie, które nam powinno nieustannie towarzyszyć. Tak jak potrzebujemy dobrego jedzenia, potrzebujemy wzmocnienia, kalorii, tak potrzebujemy wzmocnienia Bożego, żeby kochać, żeby przebaczyć, żeby wyciągnąć rękę, żeby porozmawiać, bo już nie mam siły, bo jest to dla mnie za trudne, mam z tym problem. Mam problem, żeby się znowu przełamać i zagadać, i coś powiedzieć, i otworzyć się. A jak mamy z tym problem, to potrzebujemy mocy Bożej, potrzebujemy pokarmu, który od środka nas wypełnia i przemienia. Spójrzmy w ten sposób na Eucharystię. Zapragnijmy, żeby chleb eucharystyczny wypełniał wszystko w nas, każdą komórkę, wszystko, co w nas jest, żeby było w mocy Bożej, żeby było w dobroci Bożej. A to, że gdzieś się zafiksujemy, gdzieś coś nie idzie, jest trudno, bywa. Ważne, żebyśmy przyjmowali na nowo siłę, na nowo ducha, na nowo moc Bożą, Eucharystię, żeby nas dalej prowadziła. I na to z serca Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Wasze serca rosną. Życzę Wam pięknego weekendu, pięknego, długiego weekendu. Niech wszystko będzie w mocy Bożej i w Bożej obecności. Zapraszam na mszę z modlitwą o uzdrowienie w Szczecinie w niedzielę. I pomódlmy się razem z mocnymi w duchu. Tutaj mamy już litanię loretańską. Możemy po nią już wziąć, już zobaczyć, gdzie jest, sobie podlinkować, albo nawet już teraz się nią pomodlić, żeby uczestniczyć w nabożeństwie majowym i też teledysk Mocny w Duchu. Do zobaczenia.